Czy istnieje jakiś uniwersalny zbiór zasad, reguł, które pomagałyby nam w kreowaniu naszego życia takim, jakie chcielibyśmy, żeby ono się nam materializowało, które pomagałyby nam w tym, żebyśmy stawali się sobą, które pomagałyby nam w tym, żeby nasze życie było pełne radości, przyjemności, fanu, ale również wyzwań, którym stawialibyśmy mężnie czoła i je pokonywali? Oczywiście nie licząc książek mojego autorstwa. Witam Was serdecznie. Fajny śnieg dzisiaj pada, tak na marginesie, fajnie się rano biegało, każdemu polecam. Tak naprawdę to się okazuje, że to nie jest łatwo rano w śniegu pobiegać, nawet w naszym klimacie, bo od paru lat to chyba pierwszy raz, kiedy tak przy padającym śniegu biegałem. No dobra, ale to na marginesie. Wracając do pytania, czy istnieje taki zespół, czy taki zestaw uniwersalnych zasad i reguł? Pewnie każdy z nas jakimiś zasad, czy nawet na pewno jakimiś zasadami się kieruje. Ja osobiście od lat staram się kierować zasadami Huny. Huna to jest taki starohawajski system religijno-filozoficzny sprzed tysięcy lat, który przez wielu jest uznawany za matkę wszelkich religii oraz za najbardziej spójny system filozoficzny świata. I chociaż brzmi to bardzo górnolotnie, to podstawowe zasady Huny są dosyć proste i jest ich 7. Oznacza one są proste w takim sensie, że można je dosyć łatwo zapamiętać i zrozumieć. Pewnie trochę trudniej je stosować, niemniej jednak można. Ja osobiście korzystam z takiej książki, która się nazywa Podręcznik Huny, napisaną przez Ota Wingo. Ona jest pewnie bardzo trudna do dostania teraz, ja ją wiele lat temu kupiłem, ale zamieszczę w komentarzu do tego wideo jej zdjęcie okładki, jeżeli ktoś będzie chciał, to poszuka. Jeśli do tego stopnia staram kierować zasadami Huny, że tak jak wczoraj mówiłem, pewnie nie tylko wczoraj, noszę tutaj taką bransoletkę z wygrawerowanymi tymi zasadami. I miałem zamiar nawet, wczoraj wpadłem na taki pomysł, żeby kiedyś powiedzieć o tych zasadach Huny, ale ze względu na to, że wczoraj w jednym z komentarzy do wideo moja długoletnia koleżanka jeszcze z klasy z ogólniaka, Dorota, pozdrawiam Cię Dorota serdecznie, w jednym właśnie z komentarzy wspomniała jedną z zasad Huny, nie wiem czy świadomie, czy nieświadomie, to postanowiłem, że nie będę czekał i dzisiaj te 7 zasad bardzo szybciutko i króciutko omówię. Pewnie kiedyś będę wracał do nich w dłuższych wideo. No bo w końcu mamy jeszcze 11 miesięcy do końca roku i 11 miesięcy nagrywania wideo, czymś trzeba O czymś trzeba mówić. Dobrze, ale serio, przechodząc do zasad. Pierwsza zasada, podstawowa zasada Huny, czyli Ike, mówi, że świat jest taki, jaki myślisz, czy jaki wierzysz, że jest. Po prostu świat jest dla każdego z nas inny. Mimo że wydaje się, że świat jest obiektywny, to on tak naprawdę nie jest obiektywny, dlatego że każdy z nas postrzega go przez pryzmat swoich przekonań, emocji, myśli i wyobrażeń, ale również kreuje go zgodnie z naszymi przekonaniami, emocjami, myślami, wyobrażeniami. I to właśnie nasze przede wszystkim przekonania wpływają na to, czyli przekonania, czyli to, w co wierzymy na temat natury świata chociażby, powoduje to, czy wpływa na to, jak my ten świat postrzegamy i jakim my go dla siebie kreujemy. I będę jeszcze pokazywał na tym, na czym polega to, że dla każdego z nas świat wygląda inaczej, inaczej go kreujemy, pewnie już niedługo. No niemniej jednak na razie zapamiętajmy, że świat jest taki, jaki wierzysz, że jest. Koniec, kropka. Druga zasada, czyli Kala, mówi, że nie ma limitów. Nie ma limitów tak naprawdę w tym, co możemy osiągnąć, w tym, co możemy zrealizować. Jedynymi naszymi ogranicznikami jest nasza wiara, jest nasza wyobraźnia. Jak mówił już Napoleon Hill, że wyobraźnia i wiara to są dwie największe siły sprawcze ludzkości. I tylko i wyłącznie w naszych umysłach my sobie stawiamy różnego rodzaju limity. I to my wszyscy, ja też, każdy z nas. Sztuka polega na tym, żeby zrozumieć, że my mamy te limity i że można je pokonać. I chociażby, zresztą to widać na każdym polu. Dobry przykład z wczoraj, Klemens Murańka w Willingen nagle skoczył 153 metry i pobił rekord skoczni. Do tej pory limit wynosił 152 metry, on skoczył metr <laughs> dalej i pokonał ten limit. No taki może prosty przykład, ale fakt, że Elon Musk wysłał swój samochód elektryczny, czyli Teslę, swoją rakietą na Marsa, o czymś świadczy. Nie ma limitów, każdy z nas może je przekraczać, tak jak wielokrotnie mówiłem o naszej strefie komfortu, możemy przesuwać jej granice w dowolnym kierunku pod warunkiem, że w to uwierzymy i że to sobie wyobrazimy i że podejmiemy ku temu działania. Trzecia zasada, Makia, mówi, że energia podąża za uwagą. To jest bardzo ważna zasada. Generalnie ona się też jakby wyraża w stwierdzeniu, że to, na czym się koncentrujemy, rozwija się.
I to dotyczy praktycznie rzecz biorąc każdego aspektu naszego życia. Problem polega na tym, że my się bardzo często źle koncentrujemy na czymś, to znaczy albo koncentrujemy się może na niewłaściwych rzeczach. Prosty przykład, jeżeli ktoś chce uniknąć choroby, to na czym się koncentruje? Na chorobie. A trzeba się koncentrować na zdrowiu, czyli nie na nie byciu chorym, tylko na byciu zdrowym. Tak jak matka Teresa mówiła, nie walcz przeciwko wojnie, walcz o pokój. Nie chcemy wojny, chcemy pokoju, więc koncentrujmy się na pokoju. Nie zastanawiajmy się o tym, jak nie zrealizować naszych marzeń, tylko zastanawiajmy się nad tym, jak zrealizować te nasze marzenia. I tutaj przechodzimy do czwartej zasady, o której wczoraj wspominałem, czyli Manawa. Manawa mówi, że moment mocy jest teraz. Teraz jest tak naprawdę jedynym momentem, jaki występuje i tylko i wyłącznie teraz możemy coś zrobić. Ja na przykład nagrywam to wideo teraz, nie w przeszłości, nie w przyszłości, tylko robię to teraz i wszystko, co robimy, robimy teraz. Oczywiście wiele rzeczy robimy z myślą o naszej przyszłości, ale naszą przyszłość kreujemy teraz, dlatego między innymi w moim prawie przyciągania podtytuł brzmi, jak naszymi teraźniejszymi myślami budujemy naszą przyszłość. I powtarzam, zapomnijmy o przeszłości. Przeszłość nie istnieje. Przeszłość była, minęła, nic z nią nie zrobimy, nie odwrócimy, nie odkręcimy. Możemy z niej wyciągnąć wnioski. Patrzmy w przyszłość, bo tam są nasze marzenia, zamiary i plany, ale możemy je realizować tylko i wyłącznie teraz, w wiecznym teraz, które za chwilę będzie następnym teraz, a jutro będzie następne dzisiaj. Piąta zasada, też o której wczoraj wspominałem, to jest bardzo fajna zasada, która <laughs> wielu osobom się podoba, ale myślę, że ona, że tak naprawdę za zrozumienie i zastosowanie w swoim życiu może bardzo zmienić to nasze życie. I ona brzmi, to jest aloha, i ona mówi, że miłość jest po to, żeby sprawiać nam radość. Radość i przyjemność. Nie kochamy po to, żeby się tym męczyć i żeby cierpieć i żeby komuś coś udowadniać, tylko miłość zarówno do innej osoby, do dzieci, do partnera, ale również, nie wiem, do zwierząt, do świata, do tego, co robimy, do samochodów, do, nie wiem, do zbierania grzybów, do biegania, do czegokolwiek, powinna sprawiać nam przyjemność. Nie namawiam nikogo do biegania nawet w takim pięknym śniegu, jeżeli to komuś nie sprawia przyjemności. Jest tyle form aktywności fizycznej, że niekoniecznie trzeba to robić. Ale jak już komuś sprawia przyjemność, Jak na przykład kąpanie się w zimnej wodzie, to serdecznie, serdecznie polecam. Kolejna zasada, którą wczoraj wspomniała w komentarzu Dorota, czyli Mana, mówi, że cała moc wypływa z wnętrza. Cała nasza moc wypływa z naszego wnętrza i my mamy możliwość kreowania naszego świata, naszego życia, naszej rzeczywistości. Tym się między innymi różnimy od zwierząt czy od innych stworzeń, że my jesteśmy w stanie właśnie kreować, tworzyć nasze środowisko, nasze uwarunkowania, podejmować decyzje. Mamy tak naprawdę wolną wolę w robieniu tego, co chcemy i dlatego słonie żyją tak, jak żyły 3000 lat temu, a my nie żyjemy tak, jak żyliśmy 3000 lat temu pod wieloma, wieloma względami, co oczywiście nie zmienia, że cały czas jesteśmy ludźmi, mamy swoje emocje, myśli i wyobrażenia, ale jak już mówił Budda, stajemy się tym, o czym myślimy, przyciągamy to, co czujemy i kreujemy to, co sobie wyobrażamy. I to właśnie, a wszystkie nasze myśli, emocje i wyobrażenia to jest część naszego świata wewnętrznego, z którego płynie cała kreacja. A Bob Proctor mówi, że jesteśmy najwyższą formą kreacji Boga, czyli współkreatorami. Razem z Bogiem, razem z wszechświatem, z kosmosem kreujemy, współkreujemy swój świat. Jak się ta współkreacja odbywa, też jeszcze będę mówił. Na razie przyjmijmy, że cała nasza moc wypływa z wnętrza. I ostatnia zasada, siódma, Pono, która mówi, że skuteczność jest miarą prawdy. I to jest taka zasada trochę może odmienna od innych, ale generalnie mówi ona o tym, że jeżeli coś robimy w celu zrealizowania naszych jakichś planów, zamiarów i marzeń i to nie działa, to znaczy, że nie działamy niejako w prawdzie, działamy nieskutecznie, czyli nie powinniśmy coś zmienić w tym naszym działaniu. O tym bardzo dużo mówi Mike Dooley. I generalnie chodzi o to, że my dążąc do realizacji naszego marzenia, zamiaru, planu, na ogół ruszamy jakąś ścieżką, ruszamy jakąś drogą i bardzo często okazuje się, że ta droga na początku jest niewłaściwa, ale ona nas wiedzie do innej drogi, do innej ścieżki. Drzwi, do których pukamy, mogą się okazać niewłaściwe, ale to nas wiedzie do następnych drzwi i pukanie do tych drzwi może spowodować, że inne drzwi się otworzą i tak dalej, i tak dalej. Generalnie chodzi o to, żeby się nie poddawać, grać do końca a tak długo, aż nie znajdziemy tej drogi czy tego sposobu, który nas doprowadzi do realizacji naszego marzenia, zamiaru czy planu. I ja też jestem tego bardzo dobrym przykładem. Wielokrotnie zmieniałem swoje podejście do wielu spraw, no bo jak coś nie idzie tak, to idzie inaczej. Czy może pójść inaczej, jak to mówi staropolskie porzekadło, nie ma takiej rury, której nie można odetkać, tylko musimy znaleźć po prostu na to sposób. I pamiętajmy, że nie ma granic, nie ograniczajmy się w swoich marzeniach. To jest trochę zgodnie z też kolejnym powiedzeniem, że przyszedł ktoś i coś zrobił, bo nikt mu nie powiedział, że nie można tego zrobić, chociaż nikt wcześniej tego nie mógł zrobić. On po prostu nie miał limitów, nie miał ograniczeń. My też nie miejmy, dążmy do tego, żeby właśnie realizować swe marzenia, stawać się sobą. A powtarzam, zasady Huny są w tym bardzo, bardzo pomocne i bardzo pomagają, ale każdy może znaleźć sobie swój zestaw zasad, przekonań i reguł, które go doprowadzą, bo zgodnie z siódmą zasadą Huny skuteczność jest miarą prawdy i każdy niech szuka tego na własną rękę. Trzymajcie się, mam nadzieję, że do jutra. YOLO, Tomek Kania.